Cześć, Konti z tej strony, witam w kolejnym krótkim materiale, w kolejnym unboxingu na kanale. Kolejna paczuszka, kolejna planszóweczka, proszę Państwa. E, się trochę rozpędziłem z tymi, tymi planszakami, powiem szczerze. E, no ale cóż, mam nadzieję, że kiedyś będę miał czas i ludzi, z którymi będzie można to wszystko ograć. Byłoby miło. Kolejna fajna, prosta gra od dwóch do czterech osób do rozgrywki. Eee, już zaraz będziecie wszystko widzieć. Tylko standardowo z tym miejscem tutaj nie najlepiej, bardzo fajnie zapakowane. Ostatnio zacząłem sobie właśnie ze Smyka zamawiać, smyk kropka com, smyk kropka p l, bo mają dobre ceny. Pierwsza sprawa. Po drugie, ładnie przychodzi wszystko zapakowane, nie ma żadnych problemów z dostawami i tak dalej. Pierwsze, co widzicie tutaj na górze, to koszuleczki. Jedna paczka Classic Card Games Premium od Rebela, druga paczka dokładnie takie same. Dwie paczki z tego względu, że jedna dla mnie, druga dla znajomego. Bo jak zamawiał, to mnie, zamawiałem, to mnie poprosił, żebym też mu wziął. I uwaga, pudełeczko Splendor. Nie wiem, czy kojarzycie, graliście, może tak, może nie, bardzo fajna, prosta gra. Na około plus minus pół godziny rozgrywka. Jak ktoś e, ma niedużo czasu, a miał, ma ochotę zagrać, też nie jest aż tak dużo do rozkładania, co jest też kolejnym dużym plusem, bo niektóre gry, które nawet krótko trwają, no niestety dość długo się je rozkłada. Tak jak e, wspomniane kiedyś e, wyprawa do Eldorado. Gra jest w miarę szybka, ale rozkładanie jednak troszeczkę czasu zajmuje, bo jest tego dużo. Jeszcze jak się ma ograniczone miejsce, to to trzeba kombinować, żeby to wszystko pomieścić. Natomiast Splendor jest to gra karciana z żetonami i z e, takimi blokami jakby, czyli jest, e, nie, nie wymaga po prostu nie wiadomo jak dużej ilości miejsca, co jest też po prostu dużym plusem. Grałem w niego w sumie raz w życiu, e, ale gra mi się od razu spodobała, dlatego padł wybór na Splendora. Marc André. Co mamy w pudełku? Od razu zrobimy szybkie po prostu rozeznanie, co jest w środku. Oczywiście mamy instrukcję, która jak widać jest dosyć krótka, bo ma zaledwie dwie kartki, cztery strony i to jest cała instrukcja. Cyk. Więc to jest moment. E, to sobie może odłożę za siebie. E, wspomniane kafelki z e, arystokratami, którzy są punktowani, jeżeli chodzi o zdobycie zwycięstwa. Troszkę arystokratów tutaj jest. Ogólnie pudełko jest całkiem fajnie zrobione, bo, e, bo jak widać, każdy rodzaj żetonu ma swoją jakby komorę. E, tutaj możemy wyżej, widzicie to miejsce, właśnie wrzucić kafelki z arystokratami. I pod spodem są karty. Dokładnie dziewięćdziesiąt sztuk w trzech grupach, jeden, dwa, trzy podzielone. W sumie to tyle. Tu są też wytłoczki na te karty. Mam nadzieję, że e, uda się zmieścić karty również w koszulkach, bo widzę, że mają troszeczkę miejsca, minimalnie więcej. Byłoby fajnie. No i sześć rodzajów żetonów. Klejnoty. Ej, nie mogę sobie tego wyjąć, bo są w całości jeszcze zapakowane, więc na spokojnie, żeby to o, wyjąć w całości. Fajne, masywne. Czuć, tu jest ile? dwa, cztery, sześć, siedem zielonych żetonów, ale czuć, że to waży, że to nie jest plastik, to nie jest jakiś papier, to jest faktycznie jakieś takie tworzywo, może nawet, kurde, troszkę podchodzące pod jakiś metal. Także ładne wzorki. Jest sześć, zielone, niebieskie, czerwone, brązowe, białe i żółte. Żółte to są e, takie jokery jakby. Może kiedyś coś tutaj również się pojawi, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Tak to mniej więcej wygląda. Tyle jeżeli chodzi o ten unboxing. Jeżeli się pojawią kolejne y, gry w kolekcji, to oczywiście również pewnie się będę chciał z nimi, y, nimi z wami podzielić. Zobaczymy. No powoli półeczka tam, jak widzicie, mniej więcej taki trochę bajzel w tle, tam już trochę tych planszówek się zbiera. Tu będzie kolejna fajna, nieduża, szybka i przyjemna rozgrywka. Koszuleczki, będzie co robić, trzeba będzie zakoszulkować karty oczywiście. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.